Sezon świąteczny jest tuż za rogiem, a to oznacza mnóstwo ekscytujących nowych produktów od wszystkich Twoich ulubionych producentów druku 3D. Więc w tym filmie przyjrzymy się ponad tuzinowi nowych produktów, które wkrótce pojawią się na rynku, w tym ich funkcjom, przewidywanym cenom i dacie wydania. I nie martw się, jest dużo więcej niż to, co widzisz na tym stole. Większość tych produktów jest tak nowa, że recenzenci nie mieli jeszcze okazji ich dotknąć. O, a dla Was, użytkowników Bamboo Lab, cieszcie się, bo nadchodzi mnóstwo nowych produktów dla Waszych drukarek, szczególnie. Zabierajmy się za to. Zacznijmy listę od OG, firmy zajmującej się drukiem 3D dla konsumentów, Prusa Research. Prawdopodobnie już widziałeś, że Prusa wypuściła drukarkę 3D Mark IV S wraz ze wszystkimi typowymi zestawami do ulepszeń, aby przystosować poprzednie drukarki do najnowszych funkcji, ale jedną rzeczą, która jeszcze nie została wydana w momencie tego nagrania, jest nowa Hackerboard. Więc w zasadzie jest to mała płyta, która podłącza się bezpośrednio do płyty głównej Mark IV S i pozwala kontrolować rzeczy za pomocą poleceń G-Code. Ta płyta najwyraźniej może być używana do wszystkiego, od pasków LED przez zdalne wyzwalacze kamer, aż po ramiona robota i więcej. Teraz płyta powinna być już na sprzedaż w momencie, gdy wszyscy zobaczycie ten film, chociaż w momencie nagrywania czas oczekiwania wynosił 7 do 8 tygodni, co niestety czasami jest typowe dla Prusa i ich nowych produktów. Ponadto kosztuje tylko $14,49. Osobiście mam prawie zerowe doświadczenie w programowaniu elektroniki czy jakiejkolwiek innej umiejętności z tej dziedziny, ale dajcie mi znać w komentarzach, jeśli chcielibyście zobaczyć, jak próbuję coś zrobić z tą płytą. Gwarantuję, że będzie coś do śmiechu. Tak przy okazji, jak ze wszystkim w tym filmie, w opisie znajduje się link, jeśli chcesz wesprzeć kanał, kupując to przez nasz link, zamiast po prostu googlować. Teraz przekroczmy staw z Pragi do Wielkiej Brytanii i sprawdźmy najnowsze wydanie od E3D PZ Probe. Właściwie już omówiłem to szczegółowo w filmie, który zrobiłem na temat rosnącego ekosystemu Revo, ale w zasadzie PZ Probe to zamiennik radiatora dla ekosystemu Revo, który dodaje czujnik piezoelektryczny do Twojego hotendu, umożliwiając sondowanie i siatkowanie łóżka za pomocą dyszy bez potrzeby skomplikowanego zestawu do gwintowania. Muszę przestać tworzyć zdania bez końca. Obecnie jest dostępny dla radiatora Revo Voron za 60 funtów, czyli około 78 dolarów, lub samodzielna podkładka, którą możesz dodać do swoich innych projektów, lub zrób to sam za jedyne 35 lub 45. Niestety w momencie nagrywania jest już wyprzedany, ale E3D ma nadzieję, że będzie dostępny bardzo wkrótce. Więc sprawdź link poniżej. Może już mają to na stanie. Następnie przyjrzyjmy się najnowszemu wydaniu od Slice Engineering, gorącemu końcu Mako TM dla Bamboo Lab.
Mako umożliwia bezproblemową i szybką wymianę dysz bez demontażu całego gorącego końca. Odblokowuje wyższą wydajność przepływu, umożliwiając drukowanie do 60% szybciej, a także zapewnia niezawodną izolację termiczną i trwałość. Jest również odporny na ścieranie i może drukować praktycznie każdy filament, który na niego rzucisz, z poprawioną jakością i mniej zacięciami. Obecnie jest dostępny dla X1, X1 Carbon, X1E, P1P i P1S, a w ramach premiery Slice pokazał swój nowy, otwarty standard dysz FIN, który zapraszają do przyjęcia więcej producentów. Ceny wahają się od $99 za Gamma Master bez wstępnie zainstalowanej elektroniki, aż do $134 i 99 centów za wersję z wstępnie zainstalowaną elektroniką i wersją Bondtech CHT. Przedpremierowe zamówienia są otwarte, ale Dan, założyciel, poinformował o problemach produkcyjnych i konieczności zniszczenia partii. Więc z tym jest trochę opóźnienia, a jeśli jesteś ciekawy, pod filmem umieścimy link. Następnie porozmawiajmy o Creality, firmie, która dosłownie zawsze ma coś nowego na horyzoncie. Chociaż nadal nie mamy dodatkowych szczegółów na temat zapowiadanej nowej flagowej jednostki K2 Plus i niestety nadal czekam na jednostkę demonstracyjną, która mam nadzieję, że pojawi się tutaj bardzo szybko. Creality doda kolejną wersję serii K1 do swojej oferty, co nikogo nie zaskakuje, w postaci K1 SE. K1 SE to przyjazna dla majsterkowiczów drukarka Core X i z ekstruderem na poziomie flagowym, z wymienną dyszą i udoskonaleniami dzwonienia i poziomowania, które sprawiały problem w K1. Podobno będzie również w pełni otwartoźródłowy dla majsterkowiczów i moderów. Ponadto wydaje się, że nie jest zamknięty. Więc tak, to prawdopodobnie bezpośredni konkurent dla P1P, a jego cena jest bardzo konkurencyjna, wynosi tylko $359. Przedsprzedaż już się rozpoczęła, ale tak naprawdę mam wrażenie, że powiedziałem to już kilka razy, jest już wyprzedany. Sprawdź link w opisie, aby zobaczyć, czy i kiedy spodziewają się więcej takich. Zanim przejdziemy dalej, poświęćmy chwilę, aby podziękować sponsorowi tego filmu, którym jest Sowel. Od dłuższego czasu jestem fanem przystępnych cenowo i wysokiej jakości drukarek 3D od Sowel, czy to ich model SV06 Clipper Edition S, V07 SV, 07 Plus czy SV08, a niedawno faktycznie połączyli się z Comgro, który również produkuje świetne drukarki. Ostatnio często korzystam z Comgro T300, ponieważ to naprawdę drukarka bezproblemowa, łatwa w obsłudze, z przejrzystym interfejsem i naprawdę, naprawdę wysoką wydajnością. Charakteryzuje się formowanym aluminium i jest o 70% cięższa od porównywalnych drukarek 3D, więc to w zasadzie czołg, który drukuje rzeczy w 3D.
Dodatkowo oferuje szanowny obszar budowy 300 na 300 na 400. Ponadto Sovol właśnie obniżył cenę do 329 na swojej stronie internetowej. I myślę, że nawet zamierzają obniżyć cenę jeszcze bardziej na Amazonie, co czyni to absolutnym no-brainerem. I upewnij się, że sprawdzasz linki w opisie, aby wiedzieć, jaka jest najlepsza cena i skąd ją kupić. Jak w przypadku większości niesamowitych drukarek Sovela, model T300 jest dostępny i wysyłany od ręki, bez opóźnień i czasu oczekiwania. Więc sprawdź link w opisie i kup jeden już dziś. Lub sprawdź niektóre filamenty Sovela lub inne wysokiej jakości akcesoria do druku 3D, ponieważ Sovol jest szczerze mówiąc jednym z naszych najdłużej wspierających sponsorów. Tworzą świetne produkty, dzięki którym możliwe są te filmy. Okazałbym im wdzięczność. Wracamy do filmu. Następnie porozmawiajmy o Anycubic, który z radością ogłasza, że wypuszczą na rynek Photon Mono M7, nie mylić z Photon Mono M7 Pro. Nowa drukarka 3D na żywicę imponuje prędkością 90 mmH nawet na standardowych żywicach, z precyzyjnym systemem optycznym 14K i inteligentnym asystentem drukowania. Ten model powinien być dostępny, gdy oglądasz ten film. W momencie nagrywania jego cena została obniżona do $399. Dobrze, przejdźmy teraz do BigTreeTech i BQ, którzy szczerze mówiąc mają tyle nowych produktów, że nie mogę za nimi nadążyć, więc zawęziłem to do tych, które moim zdaniem będą najbardziej interesujące dla Was, a linki do tych, które nie znalazły się w tym filmie, możecie sprawdzić w opisie. Po pierwsze mamy kilka nowych płyt budowlanych głównie dla drukarek z laboratorium bambusowego, w tym Cryo Grip Pro Frostbite, co za nazwa, prawda? Zaprojektowane dla PLA i PETG, bez potrzeby podgrzewanej podstawy, co według nich może zmniejszyć zużycie energii o 50% i eliminować zatory dysz. Ta płytka będzie kosztować $23,99 i jest już dostępna. Następnie mamy płytę budowlaną, którą nazywają swoją serią Designer, która ma wzór plastra miodu z jednej strony, bo heksagony są najlepsze, i pepitka na drugiej stronie. Te płyty budowlane są zaprojektowane do użytku bez kleju, oferują wyjątkową przyczepność do podłoża i automatyczne odłączanie po ochłodzeniu powierzchni. Te są nieco droższe, kosztują $24,99 i są już dostępne. Następnie mamy Panda Claw, odporny na ścieranie kołnierz ekstruzji wykonany z powłoki Nano RNC i lekkiego aluminium. Ten nowy kołnierz pozwala lepiej drukować dowolny filament ścierny na drukarkach z laboratorium bambusowego, w tym P1, P lub P1S, minimalizując masę, aby poprawić dokładność druku. Ten kosztuje tylko $22,99 i jest już dostępny. Na koniec od BigTreeTech mamy Panda Branch, produkt rozszerzający zasilanie, który podłącza się bezpośrednio do wolnego portu na drukarce AMS lub A1, oferując cztery interfejsy wyjściowe USB-A o napięciu 5 V do zasilania dotykowego pandy, wentylatorów USB, pasków świetlnych, zewnętrznej kamery internetowej lub dowolnego innego urządzenia bez potrzeby dodatkowych gniazd zasilania lub zasilaczy. Ten kosztuje $25,99 i jest już dostępny. I jak już mówiłem, jeśli zastanawiasz się, co to jest, umieszczę link w opisie. Dobrze, teraz przyjrzyjmy się nieco filamentowi, ponieważ Sunlu ogłasza wydanie swojego nowego PLA Plus 2.0. Materiał ten cechuje się dużą wytrzymałością i twardością, wysoką jakością, szybszym drukowaniem do 300 mm oraz mniejszą ilością zatorów i defektów. Już dostępny, a jego cena zaczyna się od imponujących 14,99 za kilogram przy zakupie 6 kg lub więcej. Link w wiesz. Następnie przyjrzyjmy się Wham Bam, który niedawno zaczął sprzedawać te prawdziwe płyty giętkie z włókna węglowego dla różnych drukarek, od ekosystemu Bamboo Lab do Prusa, Creality K1 Sobel, SV08 Magneto X i wielu, wielu innych. W przeciwieństwie do typowych płyt budowlanych, które używają PI, PEX czy nawet PC, te płyty są wykonane z prawdziwego włókna węglowego, więc są praktycznie niezniszczalne, nawet przy wysokich temperaturach i są zbudowane, aby przetrwać przez lata. Ceny zaczynają się od $49, a mimo że obecnie są wyprzedane, Wham Bam spodziewa się znacznie większych dostaw wkrótce, więc sprawdź link w opisie, jeśli jesteś zainteresowany. Ekscytujące wieści dla fanów bambusa? Eksperci od suszenia filamentów w firmie I-BOS z radością ogłaszają, że ciężko pracowali nad dodatkiem do suszarki AMS, który pozwoli Ci niezależnie suszyć każdą z czterech rolek filamentu w Twoim Bamboo Lab AMS lub będą również oferować bardziej przystępną cenowo wersję tej suszarki z jedną strefą. Ta dodatkowa jednostka pozwoli Ci używać AMS jako suchego pudełka i wysuszyć materiały przed drukowaniem, nie pozwalając im nasiąknąć wilgocią lub nawet suszyć podczas drukowania. Niestety, szczegóły na ten temat są bardzo skąpe. Mam tylko jedno zdjęcie, więc nie mamy jeszcze ceny, ale I-BOS ma nadzieję wydać to do końca roku. Dobrze, kończąc listę, mamy Fizek, który z radością ogłasza swój zestaw Nevermore Stealth Max, który jest filtrem powietrza specjalnie opracowanym dla drukarek 3D z naciskiem na worony. Używa zarówno aktywnego węgla, jak i filtrów High Efficiency Particulate Air do odfiltrowania zarówno lotnych związków organicznych, jak i cząstek unoszących się w powietrzu, co jak zobaczyłeś w doskonałym niedawnym filmie Thomasa Sandlatera, jest rzekomo naprawdę ważne dla tych z nas, którzy lubią drukować ABS i ASA. Ten jest trochę drogi, bo kosztuje $75, ale słyszałem, że rak płuc jest jeszcze droższy. Tak czy inaczej, powinno być dostępne, gdy to zobaczysz.
To wszystko, co mam dla Ciebie na ten moment. Producenci, jeśli jesteście tam, śmiało napiszcie do nas na adres e-mail podany w opisie i wyślijcie nam swoje produkty na film podsumowujący przyszły kwartał. To wszystko na ten tydzień, ale zobaczę Was wszystkich na następnym poziomie.